Witajcie, poszukiwacze tajemnic i strażnicy pradawnych prawd w naszym zakątku, gdzie szept historii łączy się z echem niewidzialnego. W tę noc, gdy słońce chyli się ku dłuższemu spoczynkowi, a światło ustępuje cieniom, zasłona między naszym światem a krainą tych, co odeszli, staje się cieńsza niż pajęcza nić. To czas, gdy dawne wierzenia i pradawne lęki ponownie budzą się w sercach, przypominając o kruchości życia i nieuchronności przemijania. Dziś zagłębimy się w dzień, który w polskiej tradycji nosi wiele imion, ale jedno znaczenie – dzień pamięci i zadumy nad tymi, którzy już przekroczyli próg. Mówimy o drugiego listopada, o Dniu Zadusznym, zwanym potocznie Zaduszkami. To święto, choć silnie zakorzenione w chrześcijaństwie, nierozerwalnie splata się z pierwotnymi pogańskimi rytuałami, które od tysięcy lat towarzyszyły naszym przodkom w cyklu życia, śmierci i odrodzenia. To moment, w którym natura zamiera, przygotowując się na zimowy sen, a wraz z nią, jak wierzą niektórzy, budzą się dusze szukające ciepła i wspomnienia. W kalendarzu chrześcijańskim Dzień Zaduszny, czyli uroczystość wszystkich wiernych zmarłych, to czas intensywnej modlitwy za dusze cierpiące w czyśćcu. Kościół katolicki naucza, że nasze modlitwy, jałmużna i msze święte, mogą ulżyć tym duszom w ich drodze do wiecznego pokoju. Wierni przybywają do kościołów, by wziąć udział w specjalnych nabożeństwach, złożyć intencje za zmarłych. Prośby kierowane do Stwórcy w tym dniu są różnorodne: o zdrowie dla żyjących członków rodziny, o pomyślność w zbiorach dla rolników, o szczęśliwe małżeństwo dla młodych, ale przede wszystkim o ukojenie dla dusz bliskich i tych, o których nikt już nie pamięta. Wierzy się, że w dzień zaduszny niebo jest szczególnie otwarte na modlitwy za zmarłych, a każda prośba ma większą moc. W tym dniu można uzyskać odpust zupełny dla dusz czyśćcowych, nawiedzając cmentarz i odmawiając modlitwy w intencji papieża. Jednak zanim nastało chrześcijaństwo, na tych ziemiach obchodzono dziady, archaiczne obrzędy ku czci zmarłych przodków, mocno osadzone w słowiańskiej wierze w życie pośmiertne i cykliczność natury. Dziady były czasem, gdy granice między światem żywych a umarłych zacierały się, a dusze, które błąkały się po zaświatach, mogły powrócić do domów, by na chwilę ogrzać się przy ogniu i posilić. Chrześcijaństwo, nie mogąc całkowicie wykorzenić tych głęboko zakorzenionych wierzeń, wchłonęło je, nadając im nową formę, ale pierwotny duch pamięci i obcowania z duchami przodków pozostał, manifestując się w ludowych zwyczajach. Wyobraźcie sobie mrok wczesnośredniowiecznej puszczy, gdzie jedynym źródłem światła jest blask księżyca, przesączający się przez korony drzew i migoczące ogniska, rozpalane na rozstajach dróg i w ustronnych miejscach. To tam, wśród szumu drzew i chłodnego wiatru, który zdawał się szeptać dawne historie o odprawiano dziady. Nie było to święto radosne, lecz uroczyste, pełne głębokiego szacunku dla umarłych i pewnego lęku przed nieznanym. Ludzie wierzyli, że dusze zmarłych, zwłaszcza te, które odeszły nagle bez pożegnania, lub te, które nie zaznały należytego pochówku i wiecznego spoczynku, błąkają się po ziemi. Czasem były to dusze pomocne, czuwające nad rodziną i wspierające ją, czasem zaś złośliwe, szukające zemsty za dawne krzywdy lub zaniedbania ze strony żyjących. Mistrz obrzędu, guślarz, wzywał duchy, a żywi przygotowywali dla nich obfite uczty, zostawiane na stołach lub na cmentarzach. Nie wolno było odmawiać gościny nikomu, bo pod postacią żebraka, wędrowca czy nawet zwierzęcia mogła kryć się dusza zmarłego, która przybywała sprawdzić, czy pamiętają. Opowieści o błąkających się duszach są niezliczone. Jedna z nich mówi o Stasiu, młodym chłopcu, który w noc dziadów zignorował ostrzeżenia babci. Zamiast zapalić świecę dla dziadka na okiennym parapecie i złożyć ofiarę z chleba, śmiał się z pradawnych wierzeń i pognał do lasu, by spotkać się z przyjaciółmi. W drodze powrotnej w głębi puszczy poczuł nagły, niewytłumaczalny chłód, który przeniknął go do szpiku kości. Las zamilkł, a on usłyszał szept, cichy jak jesienny liść, lecz przenikający do szpiku kości. Stasiu, dlaczego nie pamiętasz o tym, co cię ukształtowało? Zobaczył cień, który nie rzucał cienia, postać, która nie miała twarzy, lecz z której emanował głęboki smutek. Strach sparaliżował go, a wiatr wokół niego zaczął wirować, niosąc zapach ziemi i starych, zapomnianych ziół. Przerażony uciekł do domu, a tam na piecu, gdzie zawsze stała misa z kapustą dla dziadka, zobaczył pustą glinianą misę. Stasiu zrozumiał, że jego dziadek czekał, a on go zawiódł. Od tamtej pory nigdy więcej nie zlekceważył zaduszek, zawsze pamiętając o świecy i ofierze dla tych, co odeszli. To historia o znaczeniu pamięci i szacunku dla niewidzialnego świata, który w tę noc staje się boleśnie realny, ucząc nas, że więzy z przodkami są silniejsze niż czas. Przeplatające się wierzenia pogańskie i chrześcijańskie ukształtowały ten dzień, nadając mu wyjątkowy, mistyczny charakter, który trwa do dziś. Znaki sućby, narodowe przesądy. To na kanon pogodowe, osłony urodzajne. Deszcz w Zaduszki. Jeśli drugiego listopada pada deszcz, oznacza to, że dusze zmarłych płaczą i smucą się z powodu grzechów lub zapomnienia przez żyjących. Taka pogoda zapowiada także urodzajny rok, bo łzy dusz nawodnią ziemię, przynosząc obfitość plonów. Słońce w Zaduszki. Słoneczny i ciepły dzień zaduszny to znak, że dusze zmarłych są szczęśliwe i spokojne. Znalazły ukojenie w zaświatach. Taka pogoda bywa też interpretowana jako zapowiedź łagodnej zimy i dobrych zbiorów w kolejnym roku.
Silny wiatr w Zaduszki. Wiatr huczący w tę noc to znak, że wiele dusz błąka się bez spokoju, szukając ulgi lub drogi do zaświatów. Może też zwiastować burzliwą zimę i niepokoje. Mroźna pogoda. Jeśli zaduszki są mroźne, zwiastuje to wczesną i srogą zimę. Z drugiej strony mróz uspokaja ziemię, a co za tym idzie, dusze mogą zaznać większego spokoju. Mgła. Gęsta mgła unosząca się rankiem w Zaduszki symbolizuje cienką zasłonę między światami i łatwość, z jaką dusze mogą podróżować między nimi. Uważajcie, aby w niej nie zgubić się dosłownie ani w przenośni, bo łatwo o zabłąkanie. dwa. Bytowe, pieniężne. Zgaśnięcie znicza na grobie. Jeśli świeca na grobie zgaśnie samoistnie tuż po zapaleniu, to znak, że dusza zmarłego czegoś potrzebuje od żyjących lub że wkrótce czeka nas w rodzinie smutne wydarzenie. Należy ją zapalić ponownie, odmawiając modlitwy w intencji zmarłego, by mu pomóc. Niespodziewany prezent lub znalezisko. W Zaduszki, jeśli znajdziecie niespodziewanie pieniądze czy jakiś przedmiot, to może być to dar od przodków, znak ich opieki i błogosławieństwa dla waszej pomyślności. Użyjcie go z szacunkiem lub przeznaczcie na cele dobroczynne, pamiętając o darczyńcach. Dziwne hałasy w domu. Stukania, szmery, przesuwanie się przedmiotów w noc. Zaduszek mogą być znakiem obecności dusz przodków, które przyszły w odwiedziny, by poczuć ciepło domowego ogniska. Nie lękajcie się, lecz zaoferujcie im ciepło i pamięć, myśląc o nich. Podzielenie się jedzeniem. Jeśli w Zaduszki podzielicie się jedzeniem z potrzebującymi, zwłaszcza z ubogimi i wędrowcami, wróżba mówi o pomyślności finansowej i ochronie przed niedostatkiem, gdyż dusze będą wam sprzyjać i błogosławić. Question. Utrata czegoś cennego. Utrata ważnego przedmiotu w ten dzień może symbolizować konieczność odcięcia się od przeszłości lub utratę wsparcia ze strony jakiejś duszy, która przestała nad wami czuwać. Może być to ostrzeżenie, by przyjrzeć się swoim priorytetom. Sny w tę noc. Sny z nocy zadusznej mają szczególne znaczenie. Często są uważane za bezpośrednie przesłania od zmarłych. Jeśli śni ci się zmarły bliski, to nie tylko tęsknota, ale i próba kontaktu. Zmarli mogą próbować przekazać wiadomość, ostrzeżenie lub pocieszenie. Zwróć uwagę na to, co mówią i jak się zachowują. Jeśli są szczęśliwi i spokojni, to znak, że odnaleźli spokój. Jeśli wydają się smutni lub zaniepokojeni, być może potrzebują modlitwy lub spełnienia jakiejś prośby. Symbolika wody. Sen o czystej wodzie, płynącej spokojnie, symbolizuje oczyszczenie dusz i ich drogę do wieczności. Brudna, wzburzona, wzburzona woda może oznaczać niepokój duszy lub nierozwiązane sprawy, które wymagają uwagi. Światło lub ogień.
Widok jasnego światła lub ognia we śnie to znak nadziei, przewodnictwa i duchowej ochrony. Może to być symbol, że dusze bliskich czuwają nad tobą, wskazując drogę w ciemnościach. Dom rodzinny. Powracający w snach dom rodzinny, zwłaszcza z lat dzieciństwa w noc zaduszną, często symbolizuje potrzebę powrotu do korzeni, do tradycji i pamięci o przodkach. Dusze chcą, abyś pamiętał, skąd pochodzisz i jakie wartości są dla ciebie ważne. Zwierzęta. Jeśli we śnie pojawiają się zwierzęta, zwłaszcza takie, które były bliskie zmarłemu, mogą one symbolizować duchy przodków. Pies może oznaczać wierność i ochronę, kot intuicję i tajemnicę, a ptak wolność, wolność duszy. Urodzeni w ten dzień. Osoby urodzone drugiego listopada często posiadają niezwykłą intuicję i głębokie połączenie ze światem duchowym. Mają duszę artysty, filozofa lub mistyka. Są zazwyczaj empatyczne, wrażliwe i refleksyjne. Nierzadko czują silną więź z historią rodziny i przodkami, a także z tajemnicami życia i śmierci. Ich charakter cechuje skłonność do zadumy, a także zdolność do dostrzegania ukrytych znaczeń w codzienności. Mogą być nieco melancholijne, ale ich wrażliwość pozwala im lepiej rozumieć innych i świat. Potrafią być lojalnymi przyjaciółmi i powiernikami, ale potrzebują też czasu na samotne przemyślenia. Często obdarzone są zdolnością do uzdrawiania lub pocieszania innych, a także silną intuicją, która prowadzi ich przez życie, pomagając w podejmowaniu decyzji. Ich droga życiowa może być naznaczona poszukiwaniem głębszego sensu i prawdy. Imiennicy. W dzień zaduszny imieniny obchodzą Erwin, Tobiasz, Euzebia, Euzebiusz, Jan, Paweł, Zygmunt. Spośród nich weźmy pod lupę Tobiasza. Imię Tobiasz pochodzi z hebrajskiego i oznacza Bóg jest moim dobrem. Osoby o tym imieniu często charakteryzują się głęboką wiarą, optymizmem i pogodą ducha. Są wytrwałe, pracowite i lojalne, a także obdarzone naturalnym urokiem. Ich pozytywne nastawienie do życia i zdolność do dostrzegania dobra, nawet w trudnych chwilach, sprawiają, że są inspiracją dla otoczenia. Często pełnią rolę wsparcia dla bliskich, niosąc pocieszenie i nadzieję. Ich duchowa siła jest szczególnie widoczna w obliczu życiowych wyzwań, które pokonują z niezwykłą determinacją. Tradycje i rytuały. Co należy robić? W dzień zaduszny, mimo jego uroczystego charakteru, istnieje wiele tradycji i rytuałów, które mają na celu uhonorowanie zmarłych i zapewnienie spokoju zarówno im, jak i żywym. jeden. Nawiedzenie cmentarza i zapalenie zniczy. Cel. Okazanie pamięci, miłości i szacunku zmarłym, a także pomoc duszom w czyśćcu poprzez modlitwę i światło. Światło znicza symbolizuje wieczne życie, nadzieję i przewodnictwo dla błąkających się dusz. No co będzie potrzebne? Znicze, najlepiej gliniane lub szklane, które dłużej się palą, świeże kwiaty, wiązanki, ewentualnie symboliczne przedmioty, które zmarły lubił, na przykład mała figurka czy kamyk.
Kiedy i jak przeprowadzić? Należy udać się na cmentarz w ciągu dnia drugiego listopada, a także wieczorem, by zobaczyć go w blasku tysięcy świateł. Przy grobie bliskich zapalić znicze, ułożyć kwiaty i, co najważniejsze, pomodlić się w ich intencji. Można odmówić koronkę do miłosierdzia Bożego, różaniec za zmarłych lub po prostu porozmawiać z duszą zmarłego, opowiadając o swoim życiu i tęsknocie. Ważne jest, aby odwiedzić także groby zapomniane, samotne, zapalając tam choć jeden znicz, by żadna dusza nie czuła się opuszczona. Co robić po dosianakisiną? Po powrocie do domu można zapalić małą świeczkę w oknie, aby dusze, które błąkają się po świecie, znalazły drogę do twojego domu i poczuły ciepło oraz pamięć. dwa. Uczta dla dusz, echa dziadów. Cel. Ugoszczenie dusz przodków, które w tę noc mogą odwiedzać swoje domy, zapewnienie im pożywienia i pocieszenia. Jest to akt szacunku i gościnności wobec niewidzialnych gości, wywodzący się z pradawnych wierzeń. Co będzie potrzebne? Chleb, odrobina miodu, maku, kaszy, a także woda lub wódka. Dawniej dodawano też bób i grzyby. Kiedy i jak przeprowadzić? Wieczorem drugiego listopada przed pójściem spać należy na stole lub na parapecie okna wystawić małe porcje przygotowanego jedzenia i picia. W dawnych czasach wierzono, że dusze potrzebują pożywienia, by nabrać sił i odejść w spokoju lub by móc czuwać nad domem. Nie zapomnijcie o okruszkach dla ptaków, które według niektórych wierzeń mogą być wysłannikami dusz. Co robić po mozotomotracią? Pozostawić jedzenie na całą noc. Rankiem niezjedzone resztki należy zakopać w ziemi, by nie trafiły do śmieci, co byłoby brakiem szacunku wobec duchów przodków. Trzeci. Pomoc potrzebującym i modlitwa za zapomnianych. Cel. Uczynki miłosierdzia w Zaduszki mają podwójną moc. Pomagają żyjącym, a jednocześnie przynoszą ulgę duszom czyśćcowym, które same nie mogą już sobie pomóc. Wierzy się, że dobroć okazana w tym dniu wraca ze zwielokrotnioną siłą. Co będzie potrzebne? Dobre serce, chęć pomocy, drobne datki, jedzenie dla potrzebujących, ciepłe słowo. Kiedy i jak przeprowadzić? W dzień zaduszny postaraj się zwrócić uwagę na ludzi w potrzebie, starców, ubogich, bezdomnych. Podziel się z nimi jedzeniem, ofiaruj ciepły posiłek lub drobną jałmużnę. Odwiedź osoby samotne, przynieś im trochę światła i rozmowy, by poczuły się mniej osamotnione. Pamiętaj też o modlitwie za dusze, o których nikt już nie pamięta. Ofiaruj intencje w kościele, odmów dziesiątkę różańca, by każda dusza znalazła ukojenie. Co robić po satysfakcja z czynu miłosierdzia i poczucie spełnienia obowiązku wobec tych, którzy odeszli, a także świadomość, że być może komuś właśnie pomogłeś na jego drodze. Kulinarna tradycja dnia.
W dzień zaduszny szczególne znaczenie mają potrawy, które dawniej przygotowywano. Jedną z najbardziej znanych są tak zwane chleby zaduszne lub zaduszkowe pączki. Były to specjalne wypieki, często z miodem, makiem lub orzechami, które rozdawano żebrakom, księżom lub dzieciom za duszę w intencji zmarłych. Wierzono, że każdy, kto otrzyma taki dar, będzie modlił się za duszę ofiarodawcy, skracając ich cierpienia w czyśćcu i przyspieszając ich drogę do nieba. Inne tradycyjne potrawy to kasze, bób, a także tradycyjne dania z makiem, takie jak makiełki czy kluski z makiem, które miały symbolizować płodność, nadzieję na odrodzenie oraz obfitość. Mięso było rzadkością lub było go niewiele, gdyż dzień ten, choć niepostny w ścisłym sensie, sprzyjał prostocie i umiarkowaniu, by skupić się na duchowości. Główne zakazy dnia, czego nie wolno robić. Zaduszki to dzień pełen powagi, a naruszenie dawnych zakazów mogło według wierzeń przynieść nieszczęście lub sprowadzić gniew błądzących dusz. W tę noc niewidzialny świat ma większy wpływ na nasz, dlatego należy zachować szczególną ostrożność. jeden. Zakazy bytowe i domowe. Zakaz sprzątania i zamiatania. Absolutnie nie wolno zamiatać ani wynosić śmieci. Wierzono, że w zaduszki dusze przodków wracają do domów i błąkają się po kątach, szukając schronienia. Zamiatanie mogłoby je zranić, wypędzić lub, co gorsza, znieść je razem ze śmieciami na zewnątrz, pozbawiając ciepła i spokoju. To sprowadziłoby na domostwo nieszczęście, niepokój i ciągłe kłopoty. Zamiatanie podłogi, jeśli jest konieczne, powinno odbywać się w kierunku środka pomieszczenia, a nie do drzwi, by nie wymiatać szczęścia ani dusz. Zakaz szycia, przędzenia, haftowania. Nie wolno szyć, prząść ani haftować. Wykonywanie tych prac, zwłaszcza z użyciem igieł i nici, symbolicznie wiązało się z wiązaniem lub krępowaniem dusz. Wierzono, że dusze mogłyby zostać uwięzione w tkaninie lub niciach, co uniemożliwiłoby im odejście do zaświatów lub spokojne wędrowanie. Konsekwencją mogły być nawiedzenia, koszmary, a także zawiść i zazdrość ze strony uwięzionych dusz, przynoszące ogólne nieszczęście w domu. Zakaz robienia głośnego hałasu i świętowania. Wystrzegaj się głośnych zabaw i hałasu. Zaduszki to czas zadumy, ciszy i szacunku dla zmarłych. Głośne zabawy, muzyka, śmiech czy huczne spotkania towarzyskie mogłyby obrazić dusze zmarłych, zakłócić ich spokój i sprowadzić na żyjących gniew lub zemstę. Naruszanie spokoju dusz mogło objawiać się w postaci pecha, chorób, a nawet nagłych nieszczęść. Zakaz zamykania okien i drzwi na noc. Nie zamykaj szczelnie wszystkich okien i drzwi. Przez pewien czas w noc zaduszną, zwłaszcza jedno okno lub drzwi, powinno być lekko uchylone. Ma to umożliwić duszom przodków swobodny powrót do domu, by mogły ogrzać się przy domowym ognisku. Szczelne zamknięcie mogłoby sprawić, że dusza nie znajdzie drogi, a to groziło jej wieczną tułaczką i niosło niepokój dla rodziny, a nawet nawiedzenia spowodowane frustracją ducha. dwa. Zakazy osobiste i społeczne.
Zakaz oglądania się za siebie wracając z cmentarza. Nie patrz za siebie, idąc z cmentarza. Wierzy się, że dusze zmarłych mogą podążać za żywymi, zwłaszcza te, które są niespokojne lub czegoś potrzebują. Obejrzenie się za siebie po opuszczeniu cmentarza mogłoby zachęcić duszę do podążania za tobą do domu lub co gorsza do przyczepienia się i nawiedzania. To prosta droga do nieszczęścia, chorób i utraty energii życiowej. Zakaz odmawiania pomocy i jałmużny. Nie odmawiaj pomocy i jałmużny potrzebującym. W Zaduszki dawanie jałmużny i dzielenie się chlebem z ubogimi ma szczególne znaczenie. Wierzono, że pod postacią żebraka lub wędrowca może kryć się dusza zmarłego, która sprawdza nasze serca i hojność. Odmowa mogła sprowadzić na nas gniew przodków i nieszczęście materialne, niedostatek i pecha w przyszłości. Zakaz krzywdzenia zwierząt. Absolutnie nie wolno krzywdzić zwierząt. W wielu kulturach, w tym słowiańskiej, wierzono, że dusze zmarłych mogą przebywać w ciałach zwierząt, zwłaszcza ptaków, psów czy kotów, będąc ich tymczasowym schronieniem. Krzywdzenie ich w Zaduszki to znieważenie dusz przodków i pewny sposób na sprowadzenie na siebie złej karmy, nieszczęścia i choroby, a nawet utraty zdrowia. Zakaz rozpoczynania nowych przedsięwzięć. Nie rozpoczynaj ważnych nowych przedsięwzięć. Dzień zaduszny to czas zadumy, refleksji i domykania spraw, a nie rozpoczynania nowych cykli. Rozpoczynanie nowych projektów, biznesów czy nawet większych podróży mogło być obarczone pechem i niepowodzeniem, gdyż energia tego dnia nie sprzyja nowym początkom, a raczej kontemplacji, przeszłości i pożegnaniom. Zakaz patrzenia w lustra po zmroku. Unikaj luster po zmroku. Lustra od wieków uważane są za bramy do innych wymiarów i portale dla duchów. W noc zaduszną, gdy zasłona między światami jest cienka, patrzenie w lustro po zmroku może być niebezpieczne. Istnieje ryzyko, że w lustrze ujrzy się coś, czego nie powinno się widzieć, lub że stanie się ono portalem dla błąkających się niespokojnych dusz, które mogą próbować przedostać się do naszego świata. Lepiej je zasłonić, by uniknąć niechcianych spotkań. Niech ten dzień pełen zadumy i pamięci będzie dla nas przypomnieniem o nierozerwalnej nici łączącej pokolenia. Pamiętajmy o tych, którzy odeszli, czerpiąc z ich doświadczeń mądrość, a ich obecność, nawet niewidzialna, niech będzie dla nas światłem na ścieżkach życia. Do następnego spotkania w świecie tajemnic.